No to cześć. Dzisiaj jestem na takim szybkim kampinosie. Chyba tam za dużo nie będę filmował, bo też nie mam baterii i pamięci, ale żeby było coś tak jakoś ciekawiej, to w moim Passerati zrobię taki wstępny test, jakby się tu spało. Bo wiem, że ludzie śpią w takich kombiakach i zobaczymy, tutaj sobie, będę się tak jak gdyby przymierzał do, do, do tego i zrobię sobie kiedyś jakiś taki biwak właśnie samochodowy. Choćby tylko dlatego, nawet nie, że żeby sprawdzić, jak to jest, tylko że tak jak dzisiaj. Miałem wyjechać o siódmej czy ósmej, a jest godzina dwunasta. A jak na przykład prześpię się gdzieś <laughs> z samochodem, no to wstanę rano, nic mi nie będzie przeszkadzać, żadna telewizja i różne głupoty, nie? Wiecie, jak to jest. Tutaj mam taką fajną matę z Decathlonu. Taka na, niby to jest plażowa. Tu mam takie coś. A, zobaczcie, tutaj sobie schowałem coś tam pojechał. Taki mały śpiworek z Lidla. A to jest e, taki fajny materac z Decathlonu. Super jest. E, to się nazywa Forclaz pięćset. E, to jest akurat rozmiar L K. A taki śpiworek sobie kupiłem. E, może się kiedyś przyda, a chodziło mi o to, żeby kupić jak najmniejszy. On nie musi mieć jakieś tam super parametry zimowe czy coś takiego. To jest po to po prostu, żeby, żeby tam w lato się gdzieś tam czymś przykryć i wydaje mi się, że to jest fajne, bo rozmiarowo jest to ok.
Dobra, na pierwszy teścik idzie materac. Właściwie ta mata to nawet nie, nie musiałaby być, ale już jak już ją mam, to zawsze to jest jakiś dodatkowy, tam powiedzmy, dodatkowa warstwa. O, to się tak fajnie otwiera. Tu są takie zawory. O, i on teraz powinien się sam pompować. Ale czy się będzie sam pompował? Chyba tak. Troszeczkę się powinien napompować sam. A, to jest ta strona. O, tu macie jaki ładny napis. Bardzo fajny jest ten materac. Niby chwilę to, to ma się napełnić samo. No, średnio się to napełnia, ale to coś tam się napełni. Dobra, dodmucham. Będę dmuchał. O. Zobaczcie, jak ładnie. O. Aha. I teraz tak. W Passacie to ta podłoga, ona się nie składa tak idealnie na płasko. Ona jest tam lekko podniesiona, ale to nawet dobrze, bo to będzie się chyba wygodniej spało nad czymś takim. Niż ten. Dobra. Kolejna rzecz. Śpiwór z Lidla. Tu wam powiem, że taka trochę wada jest tego, znaczy wada, nie wada, bo wyciąganie to może jest tam ok, ale żeby to upchać w tym, w tym worku, bo to jest mocno, mocno upchane, dlatego to jest takie małe. No to chociaż nawet wyciąganie też nie jest. O dobra. Mamy to. Mamy to. O, zobaczcie, jakie ładne. Nawet kolorystycznie to fajnie pasuje. To jest taka ala mumia. No, taka prowizoryczna mumia, bo tutaj ten... A nie, tu jest. Aha, jest do zaciągania, czyli jest dobra mumia. No. Dobra. Więc mamy to. Ja sobie ściągnę tutaj jeszcze roletę. Tą roletę sobie ściągnę, żeby ona mi nie przeszkadzała. Właściwie, właściwie tu jest taka jeszcze jedna roleta, y, która służy tutaj do mm, no, blokowania foteli i y, można tutaj mocować taką siateczkę. Znaczy ta siateczka jest w zestawie i to też odczepię. Ja te rolety dałem sobie tutaj, ale można, już nie pamiętam, które te dwie, chyba tą jedną roletę można na pewno, tam jest taki system pod podłogę włożyć i w ogóle to już tego nie, nie widać. Ale tutaj jest takie fajne miejsce.
Dobra, zrobiłem tak. Zamknąłem te główne drzwi. Tu mam śpiwór. Zaraz sobie to wszystko wymierzę. Wchodzę bocznymi drzwiami. O, śpiworek. A, piękny śpiworek. Dobra. I teraz to przetestujemy. Ok. Dobra, już wiem, już wiem o co chodzi. Już wiem o co chodzi. To może, może tak. A, czapkę założę, żeby lepiej wyglądał. Dobra. Pozycja jest ok. Tu się świecą na razie lampki, bo są drzwi otwarte. To znaczy ja wiedziałem o tym, ale zapomniałem, już mi się nie chciało. Wszystko jest ok, tylko po prostu tu jest przestrzeń taka na głowę i trzeba po prostu sobie tylko y, jakąś fajną poduszkę czy coś pod głowę i wtedy powinno być, powinno być dobrze. Y, Na mój wzrost, ja mam sto siedemdziesiąt pięć, to jest wszystko ok, ale tu jakby ktoś chciał być wyższy, to może by się przydała jakaś kawałek jakiejś sklejki czy coś, żeby do końca dojechać i wtedy sklejka obita jakimś właśnie materiałem najlepiej, filcem. I wtedy już będzie całkiem wygodnie, bo ktoś, kto jest wyższy, to może sobie tutaj właśnie ten, no bo tu już się kończy, kończy się, tu już jest zagłówek, tu jest ta wolna przestrzeń, ale to można, można coś pokombinować. Jakiś kawałek e, sklejki czy coś takiego leciutkiej, żeby tylko właśnie pod to, pod ten materac podłożyć. No, miejsce jest e, jeszcze tutaj na drugą osobę, by się może ten rzeczy można by dać do przodu na przykład. E, no, gitareczka jest. Teoretycznie można by tutaj, nie wiem, jeszcze, no, może można by spróbować rower upchać, ale to, to zobaczymy kiedy indziej. No dobra, pokażę wam to, jak to wszystko ładnie wygląda. Otwarty samochód. Tutaj, o, nad tym, bo tu jest jeszcze sporo miejsca. Trzeba po prostu coś pokombinować. Ja już mam pomysł, żeby sobie kupić kawałek sklejki, obiję to filcem ładnie, żeby nie niszczyć samochodu czy czegoś i, i będzie gitara.
Dobra. Zaparkowałem na moim ulubionym parkingu. Musiałem tu chwilkę poczekać, bo terenowy samochód tak zakurzył drogę, ale już to opadło. <laughs> No dzisiaj to taki niby vlog na szybko, bo w sumie nawet nie miałem jechać na rower, ale stwierdziłem, że jednak trzeba jak najczęściej jeździć. No dzisiaj za dużo nie będę nagrywał, bo i tak mi się już tam kończą baterie, ale ogólnie to będę testował znowu Locusa. To już jak jadę, to wam powiem, że wczoraj właśnie zrobiłem sobie tam w moich okolicach taką na szybko zaplanowałem trasę. I już mówię, że czasami Locus, znaczy on, to nie jest może wina tych projektantów, ale na przykład ja wczoraj zaplanowałem drogę takimi ścieżkami i okazało się, że jedna droga no była prywatna niby. A nie wiem, czy do końca była prywatna, ale był znak zakaz wjazdu. I ja tak nielegitnie przejechałem, bo to był odcinek dosłownie trzydzieści metrów tej drogi, później dalej wjeżdżało się do lasu. No to też takie trochę dziwne, no ale, ale było tak. I też wcześniej też był kawałek taki trochę dziwny, że praktycznie niby była ścieżka, rzeczy z posesji, no ale jakoś nam ta droga tam się połączyła, no. No nie wiem, to, to jest tak, że no nie, nie wszystko może być idealne, ale dalej nie wiem, jak zrobić, żeby, żeby Locus mnie informował, że ja zje, zjechałem z trasy. No powinno tam być jakieś powiadomienie, ale tylko jest strzałeczka głosowo, nie wiem. No nie wiem. Może mi powiecie, jak to, <laughs> jak to zrobić albo coś, bo kurczę, nie daję rady. No. A dzisiaj, dzisiaj właśnie przetestuję może jakąś krótszą trasę. Dobra, dzisiaj szybki obiadek. Izotonik Zazeta. Yy, to takie dziwne coś. Kotlety sojowe mm, na takim wołowym wywarze. Tak testowo sobie to wziąłem. Do tego bułka i zestaw ciastek z obrazkami. Yy, macie tu misia, to chyba sowa jest, świnka i jeszcze są dwa takie wafelki śmietankowe. A, tu jest zajączek nawet. No, czyli mamy świnkę, zajączka, so... A z cyklu kolejne testy Locusa. <laughs> Oczywiście, jak to ja zapomniałem, że w stacji bazowej nie ma internetu i planowanie mi nie zadziała, a nie zrobiłem oczywiście tego wcześniej.
Ale co mi tutaj nie pasuje, bo ona nie potrafi zaplanować e, drogi, pomimo tego, że ma mapy w środku, ale na przykład, znaczy potrzebuje do tego internet, ale potrafi ten locus map na przykład e, wyznaczyć trasę i nawigować, pomimo tego, że nie ma internetu. Właśnie tego nie rozumiem, że jak się planuje, to on ma tylko proste kreski, praktycznie nie widzi dróg, a jak się wyłączy tryb nawigowania, to jak gdyby te drogi widzi. Czyli widzicie, ten produkt chyba nie jest taki idealny, a może ja nie wiem, no, ale ja nie sądzę, że, żeby takie rzeczy się tam ustawiało, no bo na logikę, jeżeli jest mapa, jeżeli jest sygnał G P S, no to on powinien sobie to... Druga sprawa, jeżeli jest na przykład nie ma internetu, to ona też nie przeliczy tej trasy. Nie wiem dlaczego. A, zobaczymy, co mi się tutaj wyświetla. Ja włączyłem sobie na razie tryb nawigowania. Zobaczę, może w tym miejscu jest internet, to sobie zaplanuję. No dobrze, udało mi się włączyć prowadzenie, czyli musi być internet. Gdzieś znalazłem. Akurat wy-, wyjechałem na drogę.
Point lies three hundred fifty meters on twelve o'clock.
<laughs> No i postawiałem sobie chyba wszystkie możliwe powiadomienia i teraz
Point lies three hundred meters on twelve o'clock.
cały czas ona mi mówi chyba o jakimś punkcie, który zaznaczyłem, e, do którego się zbliżam. No bo ja tam chyba,
Point lies two hundred fifty meters on twelve o'clock.
chyba takie ostrzeżenie, ja tam chyba za, za małą odległość wpisałem, bo ja wpisałem chyba pięćdziesiąt metrów
Point lies two hundred meters on twelve o'clock.
i ona mi teraz cały czas gada. No ale przynajmniej coś się dzieje, zużywa baterię dodatkowo. Widzicie, jak nie gada, źle, jak zaczyna gadać, to też źle. A być może jak dojadę do tego punktu,
Point lies one hundred meters on twelve o'clock.
to ona przestanie. No, bo tu jest sto metrów około. No zobaczymy.
Point lies fifty meters on twelve o'clock.
Hej, no dzisiaj już to tak coraz lepiej to działa. Zaczynam to ogarniać. Nie jest źle. Praktycznie trzeba czasami samemu uważać przy jakichś leśnych zakrętach, bo można się pomylić, ale ogólnie to tylko teraz muszę popracować nad systemem zasilania i będzie ok. No. Będzie jakiś kolaż.
Siema. No dobra, to tyle, bo tutaj to już asfalt, to nie ma co nagrywać. Chociaż widok może taki na koniec fajny. Pieseł. Muszę uważać, żeby mnie nie zaatakował. Może mnie nie zaatakuje. No to dobra. No to siemka. Na razie.